Zapraszam na migawki z podróży po Stanach Zjednoczonych. Przeszedłem bezproblemowo w Los Angeles odprawę tą celną. Pani nas pytała, czy jedziemy na wczasy. Przeszliśmy w 5 osób razem, jako znajomi. Było bardzo miło i stosunkowo szybko, chociaż i tak czekaliśmy półtorej godziny. Co ciekawe, przyszedłem po walizkę i się okazało, że jest identyczna walizka, tylko nie z moim nazwiskiem. W związku z tym moja walizka znikła. Ktoś sobie zabrał taką samą i poszedł. Na szczęście zgłosiłem się do pracownika obsługi, który był obok. Pokazałem mu, on sprawdził zawieszkę na tej walizce, wiedział, jaki jest numer telefonu, a w międzyczasie pokazałem mu lokalizację AirTaga, którego wrzuciłem do mojej walizki. No i mówi, że dzięki temu AirTagowi on od razu wiedział, gdzie ten człowiek z walizką jest. Powiedział mu, że ma się pojawić przy coffee shopie i w związku z tym przy coffee shopie czekał facet z moją walizką i po prostu zrobiliśmy swap, jak to ładnie określił pracownik obsługi. W związku z tym już na dobry początek prawie straciłem walizkę. AirTag mnie uratował. Super.